Edyta Trojanowska.
I Katarzyna Zybert.
Reprezentujemy organizatora Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego. Obecnie znajdujemy się na stanowisku firmy Yara Poland. Miło nam będzie rozmawiać z agronomami, z panią Barbarą Amroży i panem pa- Przemysławem Bujnowskim. Witam Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Witamy Państwa i nasze pierwsze pytanie e, będziemy kierować chyba bardziej do Pana, bo z tego, co już tutaj wcześniej rozmawialiśmy przed wejściem na antenę, jaką działalnością zajmuje się firma Yara i co ma do zaprezentowania?
Generalnie firma Yara jest producentem nawozów, a także szeroko pojętej chemii przemysłowej, chemii rolniczej. Firma ma swoje początki w tysiąc dziewięćset piątym roku w Norwegii. Powstaliśmy jako Norsk Hydro. Inicjatywa trzech osób narodowości norweskiej doprowadziła do początku produkcji saletry wapniowej, naszego pierwszego nawozu azotowego, rolniczego, także ogrodniczego, który do dziś dnia jest w naszym portfolio produktowym, jest naszym sztandarowym produktem. W kolejnych dziesiątkach lat firma powiększała swoje portfolio produktowe, rozbudowaliśmy swój dział badań, rozwoju, dział doradczy, także zwiększyliśmy nasze portfolio produktowe o nawozy N P K w międzyczasie. Zwiększyliśmy także portfolio nawozów azotowych, nawozów dolistnych. Na dziś dzień możemy powiedzieć, że jesteśmy firmą, która jest w stanie kompleksowo odżywić całą plantację roślin rolniczych, roślin ogrodniczych. Jesteśmy w stanie zaaplikować czy zaproponować gospodarstwom wszystkie składniki pokarmowe, jakich roślina potrzebuje i, i możemy powiedzieć, że jesteśmy to, też tą, tą, tą firmą, która ma kompetencje, ma wiedzę ze względu na to, do tą długą tradycję, która też łączy się z naszymi badaniami, rozwojem. Posiadamy dwie jednostki doświadczalne w, w Niemczech, w miejscowości Dülmen, a także w Anglii w miejscowości Pocklington, gdzie nasza firma testuje, bada, bada nasze produkty, rozwiązania. Staramy się też działać innowacyjnie, także poszukiwać nowych rozwiązań pokarmowych, a, a, a wszystkie produkty czy też rozwiązania, które mamy w swojej ofercie, są zawsze przetestowane, sprawdzone w jednostkach badawczych. I tak pokrótce można powiedzieć, że wygląda nasza działalność.
No, to nie takie pokrótce, bardzo wyczerpująca wiedza, dosyć szybko powiedziana, ale mam nadzieję, że było dobrze usłyszana. Słuchajcie Państwo, no troszeczkę tutaj mamy szum i huk, bo ma naprawdę stoisko cieszy się bardzo dużą popularnością. Cały czas tutaj przechodzą rolnicy. Widzę, że doradcy e, udzielają odpowiedzi e, Naprawdę macie duże zainteresowanie, tutaj Państwo też nam machają z daleka. Dziękujemy. Ale jest też moje pytanie, jakie rozwiązania akurat właśnie dzisiaj na tych Krajowych Dniach Polach Państwo macie do zaprezentowania dla nas?
Na Krajowych Dniach Pola tutaj w Poświętne zastosowane zostały nasze nawozy dolistne na praktycznie wszystkich roślinach. Tu jest jeden z naszych produktów YaraVita Brassitrel Pro, który jest dedykowany do roślin, do rzepaku, do roślin kapustnych, ale również do roślin motylkowych i do buraka cukrowego. Więc wszystkie technologie, które tutaj są zaprezentowane, zresztą na tablicach, które, które widnieją przy polach, jest opisana pełna technologia i wszystkie nasze nawozy, cała technologia jest prezentowana. To, co Przemek powiedział, firma Yara, to są rozwiązania dla roślin. YaraVita to jest jedna z działów tych naszych nawozów, które stanowią pełny pakiet rozwiązania dla danej rośliny i takie też właśnie tutaj rozwiązania do zbóż, YaraVita Gramitrel, YaraVita Tiotrak, do właśnie kukurydzy, YaraVita Zeatrel, YaraVita Brassitrel, YaraVita Combifos. To są nasze główne produkty z linii YaraVita, nawozów formułowanych o bardzo dużej koncentracji składnika pokarmowego zostały tutaj zaprezentowane.
Jak wiecie Państwo bardzo dobrze, Krajowe Dni Pola są jedne niepowtarzalne, jeżeli chodzi o Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego. Natomiast Państwa współpraca chyba z Mazowieckim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego i z Polem Doświadczalnym jest dosyć dłuższa, bo to nie jest chyba tylko tegoroczne.
Tak, jak najbardziej. Zaraz oddam mikrofon koledze, bo Przemek jest tutaj na tym terenie, jest odpowiedzialny tutaj za współpracę też z Mazowieckim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego, ale my uczestniczymy w tych krajowych, dni, Krajowych Dniach Pola już od początku, również w poprzednich edycjach byliśmy i staramy współpracować się właśnie z ośrodkami doradztwa rolniczego, bo uważamy, że nasze rozwiązania pomagają rolnikowi i ta nasza oferta jest dość szeroka, trafna, jak również wpisuje się w te nowe sytuacje, które się dzieją, czy to sytuacji stresowych, pogodowych, bo nawozy charakteryzują się bardzo dobrą rozpuszczalnością, bardzo dobrym składem, jak również, jak również tymi wyzwaniami, innowacyjnością, która, które też się tutaj no, są przyszłością, że tak powiem. Za chwilę mniej więcej też tutaj Państwu powiem o naszym N-testerze, ale tutaj o tej współpracy powie Przemek.
Tak jak najbardziej ze względu na to, że ośrodki doradztwa rolniczego mają, mając taki bezpośredni kontakt z rolnikiem, czyli z plantatorem, mogą też wspomagać tego plantatora na, na zasadzie doradztwa. To, to nasza współpraca z O D R-em, czyli takim pośrednikiem pomiędzy właśnie naszą firmą czy innymi firmami, a rolnikiem jest dla nas bardzo ważna i korzystna i to jest współpraca też wieloletnia. Z jednej strony staramy się oczywiście prezentować tu swoje, swoje produkty, tak, ale także dobrze doradzać odwiedzającym nam, nas rolnikom, jak je używać, jak podchodzić pod różne sezony wegetacyjne, bo generalnie wiemy, że rok rocznie mamy trochę inne okresy pogodowe, czy też stresy temperaturowo-wodne. I, i, i dzięki jakby naszej wiedzy, którą posiadamy, możemy przełożyć to na wspomożenie gospodarstwa rolnika, a, a współpraca znowu z O D R-em daje nam to, te, też możliwość współpracy z dużo większym gronem odbiorców i bezpośredni z nimi, z nimi kontakt, tak? Generalnie jeśli możemy zaprezentować tutaj pszenicę, którą mamy za sobą, tak, i podkreślić potrzeby jej pokarmowe, czy też problemy, które napotykała ta plantacja w tym roku na, na, na Krajowych Dniach Pola, tak, w tej lokalizacji mazowieckiej, to, to jest to dla nas wielki plus, bo, bo, bo generalnie my jako pracownicy też możemy przedstawić swoją kompetencję do, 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 do zawodu, który wykonujemy, a spotykamy się bezpośrednio na polach, czyli przy tej części, która no, nas wszystkich najbardziej interesuje, można powiedzieć.
Czyli organizacja takich trzecich Krajowych Dni Pola, czy w ogóle Dni Pola, jest jak najbardziej potrzebna, prawda?
Oczywiście, ten, popatrzmy nawet tylko na tą kolekcję odmian. Jest ponad chyba, o ile się nie mylę, blisko półtora tysiąca poletek doświadczalnych, tak, różnych odmian, różnych technologii uprawy, ochrony, nawożenia. E, wi- wiadomo, że współczesne rolnictwo ma wiele e, wymagań, tak? E, jakby rolnik jest obciążony wielką ilością, mnogą ilością, e, można powiedzieć, potrzeb pokarmowych, czy nie wiem, jakichś e, rzeczy, których do, do końca nie może sam spamiętać, tak? A my możemy go tutaj wspomagać e, wsparciem agro, agrotechnicznym i, i, i pomocą w użyciu odpowiednich produktów w odpowiednim czasie, w odpowiednich dawkach, tak? Także tutaj widzimy też e, dużą rolę takich spotkań i, i, ciąg, i, i jesteśmy jakby przekonani, że te spotkania powinny trwać i, i odbywać się w kolejnych sezonach. Tak.
My jesteśmy też o tym przekonani. Proszę Państwa, ostatni sezon wegetacyjny, ostatni sezon nawozowy pokazał i był bardzo dynamiczny. Czy są Państwo w stanie wspomóc gospodarstwa, wspomóc rolnika w optymalnym nawożeniu?
Jak najbardziej. Ostatnie lata były, a ostatni rok przede wszystkim był bardzo dynamiczny pod kątem właśnie nawozów. Bardzo dużo się działo, rolnicy mieli wiele problemów. My również borykaliśmy się z tymi problemami. I my jako firma od lat Pracująca z nawozami. Mamy wypracowane już rozwiązania, jak również możliwości wspomagania tych decyzji. Po pierwsze, nawozy nasze mają bardzo wysoką rozpuszczalność, przyswajalność. Po drugie, mamy możliwości e, na przykład użycia N-testera, który trzymam tutaj w dłoni, który służy do pomiaru azotu i właśnie decydowania, jaką dawkę e, azotu e, możemy zastosować. Również mamy N-sensor. Tych elementów mamy dużo w tym, w tym temacie digitalizacji, także zapraszamy do naszego stoiska po te wszystkie informacje.
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za wyczerpujące informacje, za to, że jesteście dzisiaj z nami. Oddajemy głos do studia trzecich Krajowych Dni Pola Poświętne dwa tysiące dwadzieścia dwa. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.